Polski supersamochód Zenik? O co chodzi? Jak sami widzicie, internet wybuchł. Faktem myślałem, że właśnie się tak zdarzy, ale nie wiedziałem, że będzie aż takie zainteresowanie i pozytywne reakcje. Spodziewałem się więcej negatywnych komentarzy, więcej takiego negatywnego tonu i się zdziwiłem. Było masę D M-ów, wiele komentarzy, które były naprawdę miłe i widać, że wierzycie we mnie i wierzycie w cały ten projekt. Starałem się jak najbardziej odpowiadać Wam na komentarze, żeby Wam rozjaśnić trochę bardziej, jak wygląda ten projekt. Dlatego zdecydowałem się na stworzenie tego odcinka, żeby Wam zrobić takie Q and A z komentarzy z TikToka. Wybrałem te trochę trudniejsze bądź bardziej skomplikowane, niektóre negatywne. Stwierdzę, że takie po prostu pytania są najlepsze, żebyście wiedzieli, jak ten projekt ma przebiegać i na czym on ma polegać.
Dlaczego nie samochód dla ludu?
Dlaczego nie robię budżetowego samochodu? Mimo tego, że wiem, że jest ogromna potrzeba na tanie, praktyczne samochody w Polsce, jednak przy moich mocach przerobowych muszę Wam powiedzieć, że to by było dosyć trudne, żeby stworzyć właśnie masową produkcję tanich, konkurencyjnych samochodów. Pamiętajcie o tym, że do tego potrzebne jest naprawdę bardzo dużo miejsca, bardzo dużo kapitału, a jak wiemy, startujemy od zera. Stworzenie super samochodu było dla mnie też marzeniem od wielu lat. Rok temu też bardziej o tym trochę pomyślałem. No a teraz zdecydowałem, że trzeba pewne kroki podjąć. Zdecydowałem się na to w sumie jeden dzień, bo moim zdaniem trzeba szybko działać. A super samochód medialnie będzie o wiele, o wiele bardziej głośny. Dlatego idziemy w tą stronę. Przy tym produkcja będzie mało seryjna, więc nie będzie wymagała aż tak dużych finansów jak w przypadku masowej produkcji. Poza tym umówmy się, jeżeli auto ma być naprawdę dobre, musi on, ono budzić emocje, musi być naprawdę szybkie, ma być agresywne i taka jest idea w tym przypadku, ale o tym porozmawiamy trochę dalej.
Czy będzie to auto elektryczne?
Spokojnie, ja nie jestem zwolennikiem pseudoekologii, dlatego będziemy konstruować auto pod silne wrażenia, ma być głośne, ma dużo palić, ma być duża pojemność. Taka jest idea. Osobiście elektrykami się brzydzę, hybrydy plug-in też nie wchodzą w grę, bo jak dla mnie te, te auta są po prostu za ciężkie, nie mają za dużo korzyści. Wyjątkiem może być jedynie silnik elektryczny, który będzie napędzał przednią oś i to jest jedyna rzecz, którą dopuszczam do tego, żeby w tym aucie móc zamontować właśnie taki silnik. Będziemy mogli wtedy stworzyć takie pseudo A W D, które będzie nas wyciągało z opresji.
Jak nie będzie w stu procentach z części z Polski, to będzie składak!
Pamiętajcie o tym, że od czegoś trzeba zacząć, dlatego będziemy korzystać na początku do prototypu z komponentów dostępnych na rynku. Nie mówię o wszystkich, bo część będzie naszej produkcji, a część która jest bardziej skomplikowana w produkcji, tak jak na przykład silnik czy skrzynia. Weźmiemy z innego auta produkowanego seryjnie i mamy już na to pomysł. Będzie to silnik V osiem, dokładnie jaki to będzie model, dowiecie się za niedługo. I moim zdaniem nie ma co się blokować na kwestii tego, że auto będzie składakiem i tak dalej. Słuchajcie, większość aut, które są produkowane, mają jakieś komponenty z innych e, samochodów. Po co na nowo projektować przykładowo e, wycieraczki, skoro mamy sprawdzone e, metody? Takiego jestem zdania. Inne kwestie, które dotyczą e, charakteru auta, które dotyczą wyglądu auta, konstrukcji auta, będziemy produkować w stu procentach sami. Bo nie ma sensu wymyślać e, koła na nowo, jeżeli ono naprawdę dobrze działa, ale nie zamykam się na to, żeby móc samemu projektować i wytwarzać właśnie takie silniki i skrzynie. No tylko wiadomo, to jest zupełnie inna rama czasowa, dlatego dajmy sobie czas, skonstruujmy najpierw prototyp, a potem będziemy myśleć, co dalej, jakie części można wymienić, ulepszyć i stworzyć samemu.
Jesteś szaleńcem.
Zdaję sobie sprawę, że wiele osób może mieć mnie za szaleńca, ale słuchajcie, to jest maraton, to nie jest sprint. Musimy długoterminowo po prostu zbudować komponent po komponencie, wszystko zaprojektować mądrze i tak, żeby wszystko działało tak, jak ma być. Nie ma ustępstw, nie może być żadnych niedoskonałości, projekt musi być kompletny.
Pewnie cię wykupią, jak wszystkie inne projekty w Polsce.
Jeżeli chodzi o sprawy rządowe i zagranicznego kapitału, mam dosyć prostą i jasną, klarowną odpowiedź. Słuchajcie, jeżeli chodzi o rząd, ja nie chcę się pchać w żadne elementy finansowania właśnie przez rząd, bądź zewnętrzny kapitał, bądź nawet inwestorów. Nie chcę tego, dlatego, bo chcę, żeby projekt był jak najbardziej niezależny, żeby projekt był jak najbardziej klarowny, transparentny, bez żadnej presji niepotrzebnej i chaosu związanego chociażby z inwestorami. Jedyne finansowanie, które uznaję, to z własnej kieszeni, ze zbiórek cyklicznych oraz z tego, że będę miał jakąś współpracę po drodze projektując ten samochód. Moim zdaniem to jest uczciwa droga i mało tego, chcę Wam pokazywać wszystkie koszty po drodze, jak wygląda sprawa właśnie konstruowania takiego super samochodu, jak to wygląda. Chcę być dla Was jak najbardziej transparentny, bo ja mam za co jeść. Nie interesuje mnie zarobek związany właśnie z tym projektem. Chcę faktycznie tutaj zbudować coś potężnego, więc zamiast wziąć sobie przykładowo dwadzieścia trzydzieści koła miesięcznie, wolę to zainwestować w halę, wolę zainwestować to w kolejne technologie, bo moim zdaniem taka racja jest najbardziej racniejsza. Bo moim zdaniem takie rozwiązanie jest najbardziej sensowne, jeżeli mamy budować coś, co faktycznie ma istnieć, co faktycznie ma działać, by faktycznie doszło do małoseryjnej produkcji i wierzę głęboko w to, że da się to zrealizować. Wystarczy, że poświęcimy czas i pieniądze, e, oraz kontakty.
Pewnie rząd cię zniszczy.
Czy jestem zagrożeniem dla rządu, jeżeli projektuję właśnie taki super samochód? I uważam osobiście, że nie.
Jeżeli to ma być małoseryjna produkcja, to nie jestem kompletnie żadnym zagrożeniem dla nich. Dlatego myślę, że nie ma co się obawiać, nie ma co zwalać winę na PiS czy na P O. Nie ma to kompletnie znaczenia. Dla mnie znaczenie ma to, żeby realizować projekt niezależnie od tego, co będzie się działo. Powoli się rozkręcam, tak.
Kolejny wałek. I znowu nie wyjdzie?
Jeżeli chodzi o temat Husarii i innych supersamochodów, które nie wyszły w Polsce, jak dla mnie to są tematy, które no za bardzo no, nie zostały dowiezione, więc mamy tutaj przykład tego, że coś tam nie zadziałało. Z tego co wiem, Husaria miała problemy finansowe. U nas rozwiązaniem są właśnie te zbiórki cykliczne i nam to zmienia bardzo dużo. Dlaczego? Chodzi o to, że jeżeli zbierzemy kilka tysięcy osób, które wpłacą chociażby po dziesięć złotych miesięcznie, nam buduje to dosyć duży kapitał miesięczny na to, żeby móc inwestować w projekt, inwestować, tak jak przedtem powiedziałem, w halę, miejsce, w rozwój technologii, testy, prototypy. Dlatego dla nas to też jest bardzo istotne, więc w przyszłościowo będę chciał rozwijać kwestię właśnie zbiórek cyklicznych, będąc, tak jak przedtem wspomniałem, przy tym jak najbardziej transparentnym. Dlatego ten projekt różni się od wszystkich innych projektów. On ma być jak najbardziej open source. Chcę, byście widzieli cały czas progres i aktualizacje, jakie są związane właśnie z autem. Żebyście widzieli każdy krok, każdy koszt, każde nowe znajomości, każdą nową technologię. Chcę, żebyście żyli tym, chcę, żebyście żyli tym razem ze mną, innymi ludźmi, którzy są zafascynowani tematem, bo już mamy zespół. Uwaga, minęło kilka dni, dokładnie to po dwóch dniach udało się stworzyć zespół powyżej dziesięciu osób, więc ja Wam wszystkim bardzo dziękuję. O tym będziemy też robić odcinek. Pokażę Wam, jak wygląda zespół, pokażę Wam, jacy to są ludzie, czym się zajmują i kogo będziemy jeszcze potrzebować do zespołu, bo oczywiście kompetencje jak najbardziej się przydadzą. Do pracy każde ręce są potrzebne i wszyscy w zespole chcą to konstruować jak najbardziej z idei. Też powiedzieli o tym, że nie chcą z tego pieniędzy, co tylko pokazuje, jak wiele osób chce faktycznie wpływać na ten projekt.
Jaka będzie cena?
Jaka będzie cena polskiego supersamochodu? Ona będzie zależała od ceny finalnej prototypu. Dlatego w momencie, gdy skończymy prototyp, powiemy Wam o wszystkich kosztach, które wiążą się właśnie z prototypem. No i potem będziemy mogli myśleć, ile finalnie auta, które będą produkowane, ile będą kosztować.
Czy sprzedasz ten projekt poza Polską?
Czy zamierzam sprzedać ten projekt w przyszłości za granicy? Tak jak wspomniałem w poprzednim pytaniu, nie zamierzam sprzedawać tego projektu, bo musimy go sfinalizować, musimy działać, musimy go rozwijać. Taka jest moja idea i tego będę się trzymał.
Weź współpracuj z Buddą lub kimś innym.
Jeżeli chodzi o współpracę z innymi twórcami internetowymi, czy też dziennikarzami, czy osobami po prostu związanymi z motoryzacją, ja mam plan na to taki, że będę robił właśnie cyklicznie filmy na YouTube'a, właśnie będę Wam pokazywał tą polską stronę motoryzacji, bo moim zdaniem mamy bardzo dużo kompetentnych ekspertów, specjalistów właśnie z branży automotive. Dlatego chcę Wam pokazać od różnych procesów produkcyjnych, po różnych przedsiębiorców. Jestem otwarty jak najbardziej na współpracę. Tutaj nic nie szkodzi, żeby właśnie współpracować z twórcami. Na tym mi właśnie zależy, żeby osoby, które Bardzo kochają motoryzację w Polsce, e, ogólnie kochają motoryzację, żeby wspierały ten projekt i wpływały na niego. Dlatego znowu się powtórzę, ale jest to projekt open source.
Wierzę w ciebie, ale to i tak nie wyjdzie.
Jeżeli chodzi o osoby, które nie wierzą w projekt, zapraszam Was na Discorda. Możecie tam patrzeć, jakie są aktualizacje, możecie patrzeć sceptycznie, jak wygląda projekt, możecie się wypowiadać. Ja jak najbardziej jestem na to otwarty. Pamiętajcie, tak jak wspomniałem na TikToku, niezależnie ile minie czasu, najważniejsze jest, by faktycznie stworzyć tą markę i stworzyć coś, czego jeszcze w Polsce nie było. Powtórzę się jeszcze raz, ale zrobię Wam takie podsumowanie. Co wyróżnia budowę projektu polskiego supersamochodu? Wyróżnia to to, że finansowanie nie będzie od inwestorów, nie będzie od kapitału zewnętrznego, nie będzie od rządu. Finansowanie ma polegać jedynie na kwestiach związanych z moją, z moją kieszenią, ze zbiórek cyklicznych oraz ze współprac, które zgromadzimy podczas tego projektu. Będziemy aktualizować na bieżąco, co się zmienia w kwestii polskiego supersamochodu, żebyście wiedzieli, na którym etapie stoimy, żebyście mogli pomóc, żebyście wiedzieli, że auto cały czas się rozwija i projekt się cały czas rozwija. Projekt na pewno wyróżnia się tym, że jest szalony i dla wielu niemożliwy. Chociaż wiele osób życzy mi powodzenia i jest ich raczej większość, to zdaję sobie sprawę, że jest jakaś garstka myśli, że projekt może się nie udać jak pozostałe. Ja to jak najbardziej rozumiem, ale chcę, chcę Wam pokazać, że w Polsce da się coś zrobić, bo moim zdaniem jest tu bardzo wiele możliwości i chcę iść tą drogą, chcę Wam pokazać, jako właśnie ten dwudziestolatek, który startuje od zera, że da się coś zrobić. Poza tym, jeżeli wspólnie stworzymy ten projekt, to będziemy mogli zostać pierwszą marką supersamochodów w Polsce, która będzie realnie sprzedawała samochody. Dopiero po komentarzach zdałem sobie sprawę, że w tej kwestii możemy zostać pionierami. Słuchajcie, komentarzy było ogrom, więc jeżeli jakieś pominąłem, poruszę je w następnym odcinku. Możecie również pod komentarzami na YouTubie zadać kolejne pytania. Mogą one być kontrowersyjne, mogą być one ciężkie. Ja z chęcią na nie odpowiem. Liczy się dla mnie każda cegiełka, która przyczynia się do rozwoju projektu i nie ukrywam, zbiórki cykliczne będą istotne, bo nawet wsparcie z rzędu, tak jak przedtem powiedziałem, dziesięć do dwudziestu złotych miesięcznie przyczynią się bardzo mocno do rozwoju długoterminowego tego projektu i stabilności finansowej przy tym projekcie. Możecie wejść na przekierowanie, które znajduje się na zenic kropka p l, jest tam właśnie nasza strona, możecie wesprzeć projekt.
Toes curl on the cliff's rough face. Eyes locked on the endless space.
Teraz muszę się zastanowić, co chcę powiedzieć. Nagrywa się jedno i drugie?
Możesz zrobić internet wybuch.
<laughs> Nie lękajcie się.
Bo ty masz srebrne kola, korale.
<laughs> Właśnie, kurde. Chciałem schować. No nie, no dla mnie trójkąt jest...
Jak
Stary, ja mam taką, ja mam taką bekę, jak widzę ludzi, co tak robią, to jest, wiesz, straszne.
ci.
<laughs> Tak, tak, to jest, to jest, to jest dramat.